Wielkim dobrodziejstwem jest dla nas łączność satelitarna. Choć na co dzień raczej się nad tym nie zastanawiamy, to przecież niewątpliwie technologia ta pełni we współczesnym świecie doniosłą rolę. Jak bardzo niezależna myśl musiała przyświecać wizjonerowi Arturowi Charlesowi Clarke'owi, który w 1945 roku przedstawił koncepcję wykorzystania satelitów na orbicie ziemskiej do łączności międzykontynentalnej. Pierwszym obiektem, który został pomyślnie umieszczony na orbicie Ziemi 4 października 1957 roku, był radziecki satelita Sputnik 1. Dziś nad naszymi głowami funkcjonują blisko 4000 satelitów przeznaczonych głównie do celów telekomunikacyjnych, badawczych i wojskowych. Dzięki nim mamy dostęp do internetu. Działają systemy telefonii komórkowej. Możliwa jest transmisja programów telewizyjnych czy eksploracja powierzchni Ziemi. A kolejni, pełni pasji wynalazcy przygotowują już zupełnie nowe projekty ich zastosowania. Wynalazek lasera, podobnie jak komunikacji satelitarnej, też rozpoczął się od teorii. Zjawisko wymuszonej emisji, na którym opiera się działanie tego urządzenia, teoretycznie rozważał już Albert Einstein. Pierwsze urządzenie noszące nazwę laser zostało zbudowane w 1954 roku. Dzisiaj z laserem spotykamy się na każdym kroku. Od medycyny poprzez kosmetologię i elektronikę, po nowoczesne uzbrojenie. Wykorzystuje się go na przykład w odtwarzaczu płyt CD, nagrywarce komputerowej, przyrządach medycznych czy kosmetycznych. Łatwiej chyba wymienić, gdzie nie korzysta się z lasera. Na razie. Póki jakiś człowiek z otwartą głową nie wymyśli, jak użyć go w inny sposób. Może to będziesz ty. Do przeobrażenia współczesnego społeczeństwa chyba najbardziej przyczyniły się komputer i wspomniany już wcześniej internet.
Pierwszym właściwym komputerem, to znaczy maszyną zdolną do wykonywania różnych operacji matematycznych według zadanego jej programu i podającą wyniki w formie zapisu cyfrowego, było urządzenie Mark I. Zbudował je w latach 1937-1944 Amerykanin Howard Hathaway Aiken. Kolejnym przełomowym momentem było skonstruowanie w 1946 roku pierwszego elektronicznego komputera ENIAC. Komputery, o których mowa, były bardzo duże. Zajmowały cały pokój. Następnym rewolucyjnym wynalazkiem okazały się komputery osobiste. Pierwszy laptop zaprezentowano 29 marca 1983 roku. Teraz, w dobie tabletów, iPadów i iPodów, wydaje się ogromny. Dziś rolę komputera osobistego często spełnia telefon komórkowy mieszczący się w kieszeni. Historia internetu rozpoczęła się 29 września 1969 roku, kiedy na Uniwersytecie Kalifornijskim w Los Angeles w ramach eksperymentu prowadzonego na potrzeby wojska zainstalowano pierwsze węzły sieci ARPANET. 20 lat później, w marcu 1989 roku, Anglik Tim Berners-Lee wraz z belgijskim programistą Robertem Cailliau stworzyli projekt sieci dokumentów hipertekstowych o nazwie World Wide Web. W następnym roku Tim Berners-Lee wymyślił podstawy języka HTML i pierwszą stronę internetową.
To była baza, która zainspirowała umysły kolejnych wizjonerów, dostrzegających w wynalazku ogromny potencjał rozwojowy. Stąd projekty następnych, coraz lepszych i wygodniejszych przeglądarek, poczty internetowej, komunikatorów czy mediów społecznościowych. Rozwój internetu następuje z szybkością toczenia się kuli śnieżnej i jest tak dynamiczny, spontaniczny i wielotorowy, że trudno go dokładnie prześledzić. Czy możemy przewidzieć, co pojawi się w tej dziedzinie za rok lub dwa?
Wymieniając efekty ludzkiego geniuszu, lub może raczej efekty ludzkich możliwości, które zostały odpowiednio wykorzystane, powinniśmy wspomnieć także o wynalazkach w dziedzinie medycyny. Tu również całe pokolenia ludzi podejmowały kolejne wyzwania. Wynajdowano nowe, skuteczniejsze sposoby leczenia. Przełomowym odkryciem, dzięki któremu znacząco wydłużyło się nasze życie, jest pierwszy antybiotyk – penicylina.
Umożliwiła ona skuteczną walkę z większością bakteryjnych chorób zakaźnych. Przed jej upowszechnieniem wiele nawet banalnych schorzeń kończyło się śmiercią. Penicylinę odkrył w 1928 roku szkocki lekarz Aleksander Fleming. Jednak dopiero 10 lat później wraz z australijskim farmakologiem Howardem Floreyem i angielskim biochemikiem Ernstem Chainem wyizolował czynny składnik hamujący rozwój bakterii. W 1939 roku ci trzej badacze założyli pierwszą na świecie wytwórnię penicyliny. W 1945 roku uhonorowano ich Nagrodą Nobla. Na tym przykładzie widać, podobnie jak przy wynalazku telefonu, że samo odkrycie nie wystarczy. Trzeba uczynić je użytecznym, a to wymaga współpracy z innymi ludźmi. Tak samo ważnym wynalazkiem jak penicylina są szczepionki przeciwko ospie, wściekliźnie, cholerze, dżumie, gruźlicy, tężcowi, wielu innym chorobom. W dużo większym stopniu niż jakiekolwiek inne środki medyczne XX wieku przyczyniły się one do poprawy stanu zdrowia ludzi na całym świecie. Znaczny postęp dokonał się też w dziedzinie transplantologii. Historia przeszczepów sięga połowy XX wieku. Pierwszym lekarzem, który przeprowadził taki zabieg na sercu, był Christian Barnard z Kapsztadu. Najnowsze dokonania naukowców i lekarzy praktyków pozwalają na wykonywanie przeszczepów serca, nerek, wątroby, szpiku kostnego, trzustki, płuc, a także skóry i części oka. Niedawno świat obiegła sensacyjna informacja o dokonaniu w Stanach Zjednoczonych pierwszego prawie całkowitego przeszczepu twarzy. Przeprowadziła go w 2008 roku specjalistka chirurgii plastycznej Maria Siemionow, absolwentka Poznańskiej Akademii Medycznej. Ogromnym osiągnięciem ludzkiego umysłu było odkrycie i zrozumienie struktury DNA. Badacze wierzą, że dzięki temu będzie można skuteczniej zapobiegać chorobom i nie dopuszczać do ich powstawania, nawet jeśli są uwarunkowane genetycznie. Czy to jest pełna lista wynalazków i odkryć? Oczywiście nie. Nadal istnieje wiele niezbadanych zjawisk przyrody i mnóstwo niezaspokojonych potrzeb człowieka. Świat natury, głębiny oceanów czy kosmosu wciąż stanowią dla naukowców wyzwanie i otwierają nowe pola poszukiwań. Wiele wynalazków technicznych powstało dzięki uważnej obserwacji natury. Radary i systemy lokalizacji dźwiękowej skonstruowano na bazie obserwacji nietoperzy.
A system wideo naśladuje działanie ludzkiego oka. W Afryce Południowej wzniesiono kompleks budynków, których wentylację i chłodzenie zaprojektowano na wzór kopca termitów. Podpatrywanie świata natury było także z powodzeniem wykorzystywane przez konstruktorów samolotów oraz pojazdów przeznaczonych do eksploracji głębin oceanicznych i obcych planet. Trudno sobie wyobrazić, jak wielka musiałaby być biblioteka, która zawierałaby książki opisujące wszystkie wynalazki człowieka. Czy jej stworzenie byłoby w ogóle możliwe? Wynalazkami są bowiem rakieta kosmiczna i długopis. Łuk utrzymujący strop katedry i sztuczna gąbka. Czy zdajesz sobie z tego sprawę? Czy w codziennym życiu myślisz o tym, że niemal wszystko, z czego korzystasz, to efekt pracy czyjegoś mózgu?
Czy teraz wierzysz już w nieograniczone możliwości człowieka? W Twoje możliwości? Może myślisz, że trudno je w sobie odkryć, a co dopiero wykorzystać? Pewnie podobnie sądzili nasi poprzednicy, a jednak znalazło się wielu ludzi, którzy potrafili te lęki i ograniczenia pokonać. Pierwszy człowiek, który wykorzystał siłę ognia i nauczył się go wzniecać, też walczył ze strachem i mierzył się z potęgą nieznanego. Za nim podążyli następni, wizjonerzy, odkrywcy, geniusze. Każdy z nich był inny, a równocześnie wszyscy oni byli do siebie podobni. Co ich łączyło? Już wiesz? Odwaga, nieustępliwość, pasja i wiara we własne możliwości. Dzięki tym cechom pokonywali kolejne przeszkody na drodze postępu. Warto pamiętać, że wiele wspaniałych osiągnięć to dzieła zbiorowe. Często wynik pracy bezimiennych wynalazców, łączenia cennych doświadczeń na przestrzeni setek i więcej lat. Długa lista odkryć, które stanowią o obliczu naszego świata, takich jak samochód, komputer, telefon komórkowy czy telewizja, to efekt twórczego wysiłku tysięcy genialnych jednostek i pracy milionów zwykłych ludzi, którzy sprawili, że prototypy przeszły do masowej produkcji i stały się powszechnie dostępne dla całej ludzkości. Czego to dowodzi? Że wynalazcami były tłumy ludzi. Każdy z nas ma potencjał pozwalający osiągnąć ambitne cele. Czy nie warto nauczyć się go wykorzystywać?
Teraz przyjrzyjmy się bliżej życiu kilku nieprzeciętnych postaci ze świata sztuki, nauki i biznesu. Jeśli oni mogli dokonać aż tyle, to czemu nie miałbyś pójść w ich ślady? Może wielcy poprzednicy staną się dla ciebie inspiracją? William Shakespeare, powszechnie uważany za największego pisarza w historii ludzkości, stworzył około 36 sztuk teatralnych, 154 sonety i wiele poematów. Dzieła tego poety przetłumaczono na wszystkie najważniejsze języki nowożytne, a inscenizacje jego dramatów cieszą się niesłabnącą popularnością także dziś. Co wyróżnia jego sztuki pośród innych? Finezja i prostota zarazem. Potrafił tak prowadzić akcje, że jego utwory nadal budzą podziw wybrednych krytyków teatralnych i ludzi wykształconych, a jednocześnie są zrozumiałe dla ogółu odbiorców i zaspokajają mniej wybredne gusta. Zastanów się chwilę, z jakimi utworami kojarzy ci się Szekspir. Z pewnością wymienisz przynajmniej trzy. Romeo i Julia, Hamlet i Macbeth. Każdy z nich jest ponadczasowy i uniwersalny. Warto do nich zajrzeć. Sprawdź sam, czy nie straciły na aktualności. Równie genialnym twórcą był Michał Anioł, wielki artysta odrodzenia, zapamiętany został jako wspaniały malarz, rzeźbiarz i architekt. Jego dzieła wywarły ogromny wpływ na dalszy rozwój malarstwa i rzeźby w Europie. Tworzył je na zamówienie możnowładców i papieży. Dziś, jak przed wiekami, podziw wzbudzają choćby monumentalne freski zdobiące sklepienie Kaplicy Sykstyńskiej w Rzymie, czy doskonałe posągi Dawida, Mojżesza, a także Pieta, zachwycająca precyzją wykonania i dbałością o detal. O mistrzostwie Michała Anioła zdecydowała, oprócz oczywiście niezwykłego talentu, jego niezmierna pracowitość, umiejętność właściwej oceny sytuacji i poczucie własnej wartości. Choć wydaje się to dziwne, artysta stawiał twarde warunki zleceniodawcom. Jednak ten, kogo zlecenie przyjął, mógł czuć się szczęśliwcem. Praca była dla Michała Anioła przede wszystkim pasją, której poświęcał się w 100%.
Nawet jeśli nie masz artystycznych zdolności Michała Anioła, możesz się od niego nauczyć czegoś wartościowego. Jeśli podobnie jak on będziesz wkładać w to, co robisz, cały swój talent, zaangażowanie i wysiłek.
Jeśli dasz z siebie wszystko, zadbasz o dobry plan i szczegóły, nie będziesz narzekać na brak zajęcia czy słów uznania.
Teraz pora na człowieka okrzykniętego największym geniuszem w historii świata. Leonardo da Vinci. Można powiedzieć, że to niezwykłe dziecko niezwykłej epoki Odrodzenia. Znamy go głównie jako malarza. Mona Lisa i Ostatnia Wieczerza to najsławniejsze obrazy świata. Ale malarstwo było tylko jedną z jego licznych pasji. Gdyby stosować dzisiejsze kategorie, można by powiedzieć, że był także inżynierem wojskowości. Wymyślił pojazd opancerzony, gigantyczną kuszę i moździerz. Był również kartografem i mistrzem budownictwa. Zawdzięczamy mu wiele rozwiązań mechanicznych i architektonicznych, na przykład mechanizmy zegarowe, dźwigi i wielokrążki. Znane są studia Leonarda nad aerodynamiką. Prowadził także badania anatomiczne, m.in. mózgu, czaszki czy serca. Leonardo da Vinci równie poważnie jak inżynierią i medycyną zajmował się teatrem i muzyką. Był scenografem spektakli wystawianych na dworze Sforców i projektantem kostiumów dla aktorów. Odpowiadał też za efekty specjalne wykorzystywane w przedstawieniach. Biografowie Leonarda wskazują na jego zdolności do improwizacji muzycznej. Grał na wielu instrumentach, a kilka z nich sam wymyślił. Genialny artysta interesował się także fauną, florą, hydrologią, filozofią, geometrią i wieloma innymi dziedzinami. Wszechstronność była wyróżnikiem człowieka renesansu, więc Leonardo da Vinci stał się symbolem tej epoki. Niezwykły talent, niezwykła rzetelność, niezwykła pracowitość. Warto poznać tę sylwetkę, by zobaczyć, ile można osiągnąć w ciągu jednego życia. Wielu wspaniałych ludzi znajdziemy też wśród muzyków. Bach, Mozart, Beethoven, Czajkowski, Chopin. To tylko kilka znanych nazwisk. Zatrzymajmy się może na chwilę przy Wolfgangu Amadeuszu Mozarcie. Kompozycje jego autorstwa podobno uspokajają i leczą. Wyjątkowy talent muzyczny Mozarta ujawnił się bardzo wcześnie. Już jako kilkuletnie dziecko Amadeusz wyjeżdżał z rodzicami na tournée.
Żył zaledwie 36 lat, ale pozostawił ogromny dorobek. Między innymi kilkadziesiąt symfonii, podobnie dużo koncertów na różne instrumenty, kilkanaście mszy oraz 13 oper, w tym wystawiane do dziś Wesele Figara i Czarodziejski flet. Skomponował także wiele utworów muzyki rozrywkowej, z których najbardziej znany jest Eine kleine Nachtmusik. Przykład Mozarta pokazuje, jak może rozwijać się człowiek, jeśli dobrze rozpoznanemu talentowi towarzyszy chęć tworzenia i pasja.
Nieprzeciętnych ludzi z wizją, ciekawością świata, wiarą w ogromne możliwości człowieka odnajdziesz także w czasach nam współczesnych. Wielu z nich działa w świecie biznesu. Zawsze, kiedy widzisz udane przedsięwzięcie, oznacza to, że ktoś kiedyś podjął odważną decyzję. Zobaczył szansę tam, gdzie inni widzieli głównie zagrożenia. Ten ktoś to wizjoner naszych czasów. Człowiek obdarzony pomysłowością, silną wolą, potrafiący skutecznie przezwyciężać piętrzące się przeszkody. Niezliczone przykłady takich ludzi żyjących w nieodległej przeszłości lub nawet współcześnie dowodzą, że spektakularne osiągnięcie jest możliwe dzięki pracy, determinacji i odpowiedniemu wykorzystaniu predyspozycji. Każdy z tych elementów jest istotny. Żadnego nie może zabraknąć. Historie ludzi, którzy budowali najpotężniejsze firmy świata, ukazują niejednokrotnie heroiczne zmagania jednostek z nieprzyjaznymi warunkami, konkurencją, urzędnikami lub stroną techniczną ich nowatorskich przedsięwzięć. Ci, którzy dokonali najbardziej oszałamiających wyczynów, wielokrotnie potykali się na swojej drodze, przełykali gorycz porażki. Uznawali to jednak za źródło nowych doświadczeń. Nie rozpamiętywali krzywd, lecz zamieniali żal w nieposkromioną energię twórczą.
Jednym z ludzi biznesu, których warto poznać bliżej, był George Eastman. To człowiek, którego firma Eastman Kodak Company wyprodukowała pierwszy fotograficzny aparat migawkowy przeznaczony dla amatorów. Mimo kłopotów finansowych, które dotykały go bardzo często, Eastman nie poddał się. Odkrył i wykorzystał swoje silne strony, umiejętności organizacyjne i kierownicze. Dzięki temu tak skutecznie wypromował swoją firmę, że znalazła się w czołówce amerykańskich przedsiębiorstw, a Kodak stał się na wiele lat synonimem popularnego aparatu fotograficznego.
Eastman nie miał jednak łatwego startu. Po nagłej śmierci ojca zrezygnował ze szkoły i podjął pracę. Zresztą w liceum powiedziano mu, że nie jest zbyt utalentowany. Na początku pracował w firmie ubezpieczeniowej, potem w banku, ale nie sprawiało mu to satysfakcji. Swoją pasję odkrył, gdy przypadkowo zetknął się z fotografią. Za jego czasów sprzęt fotograficzny był duży, ciężki i bardzo trudny w obsłudze. Eastman zobaczył w tym nie ograniczenia, a nowe możliwości. Postawił sobie za cel uproszczenie skomplikowanych procesów i przybliżenie tej trudnej wówczas sztuki robienia zdjęć przeciętnemu użytkownikowi. Później wymyślił metodę wykonywania suchych klisz i opatentował maszynę do ich masowego przygotowywania. Założona przez niego firma szybko zaczęła odnosić sukcesy. Pierwszy migawkowy aparat fotograficzny jego projektu kosztował $25. Znajdował się w nim film wystarczający na blisko 100 zdjęć. Już po roku od wprowadzenia tego produktu na rynek firma wywoływała 7,5 tysiąca odbitek dziennie. Zwróćmy uwagę na tę liczbę, bo jest rzeczywiście miarą skali przedsięwzięcia. Pamiętajmy, że Eastman zaczynał od zera, a historia jego firmy oraz losy jego samego nie były pasmem zwycięstw. Eastman, co warto podkreślić, należał do szefów dbających o swoich pracowników. Był jednym z pierwszych pracodawców, którzy inwestowali w zespół. Wprowadził dodatki do pensji, premie, system świadczeń emerytalnych, zasiłki dla niepełnosprawnych i ubezpieczenia na życie. Chciał, by firma, którą kieruje, była odpowiedzialna społecznie, co w pierwszych dziesięcioleciach XX wieku wydawało się ideą na wskroś rewolucyjną. Czyż jego biografia nie jest inspirująca? Przyciąga w niej uwagę różnorodność działalności Eastmana, który nie koncentrował się jedynie na sukcesie zawodowym i materialnym. Przede wszystkim dostrzegał wokół siebie innych ludzi i pomagał im. Dokonania kolejnej postaci, Mary Kay Ash, to efekt połączenia nietypowego podejścia do rynku, pasji oraz celu nadrzędnego, którym był rozwój kobiet. Osobisty, zawodowy i finansowy. Znaną dziś na świecie firmę zajmującą się bezpośrednią sprzedażą kosmetyków Mary Kay Ash założyła w wieku 45 lat, gdy po raz kolejny została pominięta w awansie, bo była kobietą.
To pokazuje, że w żadnym momencie życia nie jest zbyt późno, by rozpocząć coś nowego i uczyć się nieznanych wcześniej rzeczy. Wyjątkowość firmy Asch polegała na tym, że pracowały w niej wyłącznie kobiety, które założycielka nazywała współpracownicami, a nie pracownicami. W tamtych czasach było to niemałą rewolucją, bo w 1963 roku, kiedy rodziła się firma Asch, amerykańskie kobiety zajmowały się przede wszystkim domem i nie były aktywne zawodowo. Mary Kay Ash dała im szansę na niezależność finansową. Stosowała nowatorskie, jak na owe czasy, metody motywowania. Opierały się one na rozpoznaniu istotnych potrzeb kobiet. Potrzeby uznania, docenienia, szacunku i samorealizacji. Biografia Mary Kay Ash inspiruje kobiety w różnych krajach do odkrywania i wykorzystywania swojego potencjału, do urzeczywistniania marzeń. Warto w trudnych momentach powtarzać sobie kilka razy dziennie zdanie, które było mottem Mary Kay Ash. Dasz sobie radę. To tylko dwie spośród wielu podobnych historii związanych z ludźmi biznesu. Łączy je różnorodność podejmowanych działań. Ich bohaterowie nie koncentrowali się wyłącznie na sukcesie materialnym. Dostrzegali wokół siebie innych ludzi. Szanowali pracowników, wspierali ich i doceniali, gdyż wiedzieli, że na kształt firmy składa się wysiłek całej załogi. Prowadzili też działalność charytatywną, wspomagali szkoły i fundacje oraz wspierali rozwój kultury. Być może po wysłuchaniu tych niezwykłych biografii myślisz, ja przecież nie mam tylu zdolności ani takiej determinacji i na pewno nie jestem w stanie dokonać tak wielkich rzeczy. Te odczucia są w pełni zrozumiałe. Każdy z nas przeżywa momenty zwątpienia i braku wiary w siebie. Wystarczy wówczas przypomnieć sobie którąś z zasłyszanych dziś historii, a potem pomyśleć o tych wybitnych osobistościach jak o zwykłych ludziach. Oni też miewali wątpliwości, ponosili porażki, tracili wiarę w siebie. Nie każdy z nich był geniuszem, wielu miało uzdolnienia tylko przeciętne, które nie ujawniały się w szkole. Przeszli do historii nie dlatego, że mieli potencjał, bo ma go każdy z nas, ale dlatego, że wystarczyło im odwagi i siły, by ten potencjał wykorzystać. Chcąc osiągnąć zamierzony cel, po prostu przystąpili do działania, nie zniechęcali się niepowodzeniami i wytrwale dążyli do realizacji planów. W tym miejscu warto przytoczyć słowa Earla Nightingale'a.
Nie pozwól, by obawa o to, ile czasu zajmie osiągnięcie czegoś, przeszkodziła ci w zrobieniu tego. Czas i tak upłynie. Można więc równie dobrze wykorzystać go w najlepszy możliwy sposób.
Sporo miejsca w tej części poświęciliśmy dokonaniom ludzkości w różnych dziedzinach. Przypomnieliśmy sobie drogę, którą przebył człowiek od ujarzmienia ognia do naszych czasów. To, co 100 lat temu wydawało się niemożliwe, dzisiaj jest codziennością i nikogo nie dziwi. Przedstawiliśmy liczne przykłady osób, które osiągnęły zamierzony cel. Czy prześledziłeś uważnie drogę życiową tych ludzi? Jeśli tak, to zauważyłeś pewnie, że szczęście i poczucie spełnienia tylko w niewielkim stopniu zależą od wrodzonego talentu. Nie zdolności są najważniejsze, a motywacja. Wewnętrzna siła, która pcha do działania i mimo trudności nie pozwala się poddać.